Siema, tu UpIoRnY999. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić wejście tak zwane do Tesco. No i mechanizm działa tak. Trochę ściszę może. Wchodzimy na klatkę, otwiera się, przechodzimy i po chwili zamyka. Mechanizm nie jest zbyt skomplikowany. No teraz wam pokażę, jak go zrobić. Stawiamy pistony, szkło, dwa miejsca wolne. Tylko żeby było dwa miejsca wolne pomiędzy nimi, żeby szkło mogło się zmieścić. Pomieścimy je tak. O. Z drugiej strony robimy to samo. Stawiamy tu. I jak ktoś chce, to żeby to ukryć, to pod ziemią można. No, w sensie nie trzeba, ale według mnie lepiej pod ziemią, bo no można, ja później pokażę jeszcze jedną wersję, że nie trzeba pod ziemią, ale raczej to inaczej. Stawiamy i jest. Żeby było z drugiej strony, to po prostu robimy tak samo jak wtedy tam na początku.
Bling, right out, get in my lane, lane on time, my girl in the back of the range. I be about that, make it scream my name. So much heat, you can touch the flame. Love them freaks when they work with pain. Be my leak, girl, I want your brain. Wet them feet pretty much like rain.
Rozwalamy.
Such a mess, mess. Put your pedicure on my chest, chest.
Oj.
Shawty, you finna get blessed, blessed in a minute, I'ma need my head rest. I don't want you to fight it. You like it, then let's get excited.
No ja już tu nie będę dokrywać, bo mi się nie chce.
Up front like a pilot, take a loss on this worse than the diet.
O. I to tak działa, to można się tu bawić, tam chować, takie różne. No i to tyle chyba. Jeszcze pokażę ten sposób już z jednej strony, żeby czasu nie ten.
No nie wiem, czy niektórzy nie rozumieją, że nie trzeba pod ziemię. Nie trzeba pod ziemię, robimy tak. O. Zamiast tych stawiamy tu i to się będzie tak ten. Z drugiej strony tak samo można.
I wanna lick, lick, lick your bath and body work. I wanna lick, lick, lick your bath and body works. Hey, oh baby, don't you want that good? Oh baby, don't you want that good?
I jest.
Oh baby, can I do it like that? Wake up in the morning, got breakfast good.
Działa normalnie, można to na serwerach wykorzystać. Jeśli ktoś sobie robi na przykład do domku, można i tu takich różnych. To na tyle, subskrybujcie, komentujcie. To chyba tyle. Na razie.